Na miesiąc przed rozpoczęciem rozgrywek piłkarskich klas A i B kluby piłkarskie występujące na tych poziomach klasy rozgrywkowej z gminy Mszana Dolna postanowiły nie przystąpić do wiosennej rundy rewanżowej.
Jestem po prostu zaskoczony tą sytuacją.
Prezes Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej Stanisław Strug otrzymał pismo podpisane przez przedstawicieli klubów z Mszany Dolnej, że te ze względu na otrzymanie niewystarczających środków z budżetu gminy nie przystąpią do rozpoczynających się w kwietniu rozgrywek. Jeżeli kluby z Mszany nie przystąpią do nich, to te po prostu się nie odbędą, wyjaśnia prezes. Sytuację działaczy z Mszany Dolnej rozumie prezes Ludowych Zrzeszeń Sportowych Stanisław Piegza.
W ubiegłym roku klub EK Rupniów otrzymał 27 tysięcy na bieżącą działalność plus 5 tysięcy na trenera, czyli 32 tysiące. Więc w tej kwocie można powiedzieć, w miarę można egzystować. Oczywiście nie da się, żeby klub działał tylko wyłącznie z dotacji gminy. I mimo takiej kwoty my też szukamy sponsorów.
Kwoty, które tam zostały jakby zagwarantowane, absolutnie pozwalają na pełną działalność tych klubów sportowych i na udział w rozgrywkach.
Zdaniem przedstawicieli klubów piłkarskich z Mszany Dolnej 17 czy 19 tysięcy złotych to zbyt mało, aby pokryć w całości wszystkie wydatki związane z utrzymaniem sekcji piłkarskich.
Środki z gminy to jest nawet może nie 50% naszych wydatków, które przeznaczamy na sport. Dzięki społecznikom, dzięki pracy społecznej zarządu, zawodników oraz sponsorów, którzy nam jeszcze pomagają, jest możliwe działanie w tej dyscyplinie sportu.
I zawodnicy, i działacze bardzo często ze swoich kieszeni dorzucają do wspólnej działalności.
W limanowskiej A-klasie występują dwa zespoły, tyle samo co w klasie B. Mimo że w tym roku gmina przeznaczyła o 60 tysięcy złotych więcej na sport, to środki te poszły nie do klubów piłkarskich, a na sekcję rugby i sekcję siatkarzy. Działacze mają za złe wójtowi, że nie traktuje ich tak, jak powinien.
Jedyną, powiedzmy, drużyną, która skorzystała, jest zespół rugby z Raby Niżnej i im udało się podwoić budżet, co jest w tych czasach niespotykane. Wszędzie kryzys, wszędzie bieda, a tutaj rugbiści z Raby Niżnej dostali 35 tysięcy czy 36 tysięcy złotych, a w tamtym roku mieli tyle samo, co my, praktycznie 17.
No jeszcześmy nie poinformowali, no nie, no ale myślimy jakieś spotkanie zrobić z zawodnikami, żeby to po prostu poinformować ich o takiej sytuacji, która ma zaistnieć.
Jest to sprawa na tyle gorąca, że tak jak kolega wspomniał, na razie z zawodnikami nie rozmawialiśmy, treningi jakby toczą się swoim tokiem.
No.
Wszystkie koszty utrzymania zostały przerzucone na klub, czyli opłaty wszystkie prądu, podatków, utrzymania murawy. Gmina odcina się od wszystkiego, nie dołożono nam ani złotówki. W tym mamy utrzymanie również trzech drużyn, trenerów.
Także nie wyobrażam sobie dalszej współpracy z drużynami na tym poziomie za te środki finansowe, które otrzymujemy z gminy.
Jednak wójt Bolesław Żaba nie zgadza się z taką opinią, bo jak mówi, rugbyści czy siatkarze mają dużo większe potrzeby niż kluby piłkarskie. Uważa również, że nie jest obowiązkiem gminy utrzymywanie klubów piłkarskich.
Myślę, że w tym wszystkim i w tym całym zamieszaniu nie chodzi tylko o pieniądze.
Jeśli pan wójt widzi w tym politykę, to pewnie jest to sprawa polityczna. No dla nas jest to sprawa typowo i wyłącznie sportowa, także my to tak tłumaczymy.
Sportowa.
Grzegorz Szpak, TV28.